Cześć! Właściwie ten kanał powstał głównie dlatego, że nie mogę grać w The Sims 4 po angielsku. Nie żebym była niezadowolona, ale zawsze mówię, że denerwuje mnie polska wersja, a więc podam dzisiaj kilka powodów dlaczego. Niektórzy z was może wiedzą, że podobny film powstał już na moim angielskim kanale, ale w tym będzie trochę więcej przykładów. No i będzie po polsku. Zapraszam! Pokażę wam kilka błędów w tłumaczeniu Simsów. W różnych częściach. Pozwoliłam sobie podzielić je na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to niekonsekwencja w tłumaczeniu nazwisk, co wprowadza gracza w błąd. Tu klasycznym przykładem jest rodzina Ćwir. Ikoniczna rodzina występująca w każdej części gry: Mortimer, Bella, Cassandra i Aleksander. Młodsi gracze mogą nawet o tym nie wiedzieć, ale w pierwszej części gry, gdzie nawiasem mówiąc nie było jeszcze Aleksandra, Mortimer i Bella mieli inne imiona, a mianowicie Henryk i Majka. Mogło to zdezorientować graczy, kiedy pojawiło się The Sims 2, gdzie imiona były już przetłumaczone poprawnie. Ja pamiętam, że jako dwunastolatka w pierwszej chwili nie mogłam się połapać, kim jest ten dziad Mortimer i o co chodzi z Bellą, ale dzięki obecności Cassandry szybko dodałam 2 do 2 i wiedziałam, że to po prostu inne tłumaczenie. Jeśli natomiast chodzi o samo przetłumaczenie nazwiska Goth na ćwir, to nie mam nic przeciwko. Nazwisko Goth brzmiałoby trochę dziwniej, nienaturalnie, a ćwir jest bardzo chwytliwe. Ktoś mi też kiedyś napisał taką teorię, że ze względu na ekscentryczność i inność tej rodziny, ćwir to taka sugestia w stronę słowa świr, ale żeby jednak Simów nie urazić. Dziwak. W angielskiej wersji dwójki znana rodzina z Dziwnowa nazywa się Curious. I, co hehe, dziwne, rodzina Kuriozum z trójkowego Twinbrook również nazywa się Curious. Przypadek? Nie sądzę. Kilka nazwisk Simów z tej rodziny zostało przetłumaczonych na dwa sposoby, przez co polski gracz nie ma pojęcia o połączeniu, dopóki nie zajrzy na Simspedię albo nie zagra po angielsku. Wtedy okazuje się, że Kuriozumowie to dość daleki prequel do Dziwaków. Otóż Olek Kuriozum, albo Nikodem Dziwak, który jest małym dzieckiem na starcie gry w trójce, jest dziadkiem braci Dziwak i reszty ich rodzeństwa. Co ciekawe, ich babcią jest Zoe Curious, która jest trochę od niego starsza, bo jest to nikt inny jak Zuza Wellow. A w polskiej dwójce Zyta Dziwak. Nie mam nic do samego tłumaczenia Curious ani na Dziwak, ani na Kuriozum, tylko mogliby się zwyczajnie kurczę zdecydować. Lada. Specyficzna rodzina, której opis sugeruje, że mała Klementyna jest bardzo schludną dziewczynką, która musi po wszystkich sprzątać. A w dodatku nosi dość elegancki czarno-biały strój i białą wstążeczkę we włosach. Zaraz, czy to nie brzmi znajomo? Otóż Klementyna Lada, jak ją nazwano w trójce, to dobrze znana fanom dwójki Kasia Langerak. Nie mam tu nic więcej do powiedzenia, oprócz tego, że po prostu nie pojmuję tego tłumaczenia. Może dla was takie połączenia nie mają żadnego znaczenia, ale dla mnie mają ogromne. W kwestii nazwisk można by było na pewno jeszcze sporo znaleźć, ale może przejdźmy już do czegoś innego. Druga kategoria to błędy, które wynikają z niewiedzy tłumaczy na temat elementów kultury USA. Brzmi poważnie, wiem.
Tutaj pokażę wam tylko jeden przykład, ale jest on krytyczny. Pewnie wielu graczy w The Sims 2, zwłaszcza niedługo po premierze gry, zastanawiało się, dlaczego cheeseburger to zupa w misce. Miałam podobny problem, dopóki nie zorientowałam się po bardzo długim czasie, że ten cheeseburger to po prostu makaron z serem. Ta pomyłka została poprawiona w dwójce, w którejś aktualizacji i w serii Historie też ta potrawa występuje w odpowiedniej formie, ale niestety błąd powrócił w trójce w nowym wydaniu. Tam makaron z serem został nazwany hamburgerem z serem i tego tłumaczenia nigdy nie zmieniono. Przypuszczam, że wynika to ze skrótu Mac, który zapewne natychmiastowo się tłumaczom skojarzył z McDonaldem, a nie z makaronem. Pełna nazwa oryginalnego posiłku to macaroni and cheese. To bardzo prosta do zrobienia i popularna w Stanach potrawa. Na szczęście w czwórce już się ogarnęli i przetłumaczyli to dobrze. Trzecia kategoria to tak zwane przeze mnie małe, zabawne pomyłeczki. I tutaj absolutną królową jest jedna bardzo niefortunna literówka w trójce. Gdyby nie beka z Simsów na fejsie, to do tej pory bym o tym nie wiedziała. A czy wy zauważyliście, że ratusz w Sunset Valley znajduje się na ulicy Gówna 333? Kolejną rzeczą jest błąd w The Sims 2, którego bardzo trudno było uniknąć. Tłumaczenie z angielskiego na polski jest o tyle trudne, że powiadomienia w grze generowane są na podstawie prostych szablonów, a my w naszym języku niesamowicie dużo odmieniamy. No i z tego wyniknął taki mały szczególik, że kiedy Sim zdobywa punkt sprzątania przez zmycie podłogi, to gra powiadamia nas, że dzięki niemu kałuża lśni czystością. Szablon do tych powiadomień wygląda następująco. Przynajmniej tak myślę. A więc bardzo trudno było to zrobić tak, żeby nie było ani baboli gramatycznych, ani logicznych. A jest to zabawne. Uśmiać się można też przy korzystaniu z funkcji, która doszła w jednej z aktualizacji dwójki, czyli możliwości zmiany wyglądu małego dziecka w lustrze. To chyba musiało być przy okazji premiery dodatku Zwierzaki, bo gra implikuje, że nasze dziecko jest zwierzakiem. Ale nie bądźmy to zbyt surowi, bo czasami to ma dużo sensu. Grając w The Sims 1 jako dziecko miałam małą zagwozdkę, czym jest to tajemnicze simubranie. A kiedy przebrałam w nie Sima, to wyglądało mi ono jak zwyczajny strój kąpielowy. Najwyraźniej nazwanie tak kąpielówek wzięło się ze zwyczajnego przeczytania simsuit zamiast swimsuit. Czy czytanie naprawdę jest aż takie trudne? Bardzo podobna pomyłeczka ma miejsce też w trójce. Kiedy zainstalujemy jakieś mody do gry, to po jej włączeniu dostaniemy powiadomienie, że znaleziono skrypty nastroju. Jedno O, dwa O. Kto by na to patrzył, no nie? Podsumowując, odnoszę wrażenie, że każdą część Simsów tłumaczył inny sztab ludzi, który nie za bardzo miał do czynienia z grą poprzednią. Szczególnie jeśli chodzi o kategorię pierwszą i drugą. A te małe pomyłeczki, szczególnie literówki i błędy wynikające z niedoczytania słowa, no to już jest przesada. Na całe szczęście czwarta część gry jest przetłumaczona bardzo przyzwoicie. No, może oprócz tego. Jezu, ale się nagadałam, już chrypa. Koniec. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam. Jeśli obejrzeliście całość, to szacun. Dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli chcecie, oczywiście do czego nie zmuszam. I widzimy się w następnym. Pa!